Habemus Papam. Nowy papież wybrał imię, które waży tyle, co historia. Leon XIV. Kim jednak naprawdę jest Robert Francis Prevost? Co te wybory oznaczają dla Kościoła? Tradycja bergogliańska czy ciągłość? Będziesz zaskoczony. Obejrzyj film do końca, aby dowiedzieć się wszystkiego, co warto wiedzieć o nowym papieżu. Wybór Roberta Francisa Prevosta na tron papieski zapoczątkował w Kościele katolickim pontyfikat, który opiera się na dyskrecji i poufności, choć nie jest pozbawiony pytań. Prevost, postać mało znana w prasie głównego nurtu, lecz dobrze znana w kręgach kościelnych, obejmuje tron Piotrowy z wieloletnim doświadczeniem i programem nauczania, który łączy w sobie pracę duszpasterską, rządzenie i misję. Jego wybór nie wywołał żadnej sensacji, ale od razu wywołał większe zainteresowanie wśród biskupów, teologów i obserwatorów świata katolickiego. Właściwie od samego początku nie brakuje głosów, które przypominają kontrowersyjne epizody z jego przeszłości menedżerskiej i decyzyjnej. Jednocześnie wielu dostrzega w nim kontynuację podejścia bergogliańskiego pod względem stylu, wrażliwości i priorytetów kościelnych. Linia ta mogłaby zagwarantować stabilność, ale jednocześnie grozi zaostrzeniem napięć już istniejących w dużych sektorach Kościoła. Pytanie, które się teraz nasuwa, to nie tylko to, dokąd poprowadzi łódź Piotra, ale także w jaki sposób to uczyni, z przejrzystością, której wymagają obecne czasy, czy z nieprzejrzystością, która niekiedy charakteryzowała poprzednie rządy. Robert Francis Prevost urodził się w 1955 roku w Stanach Zjednoczonych, w stanie Illinois. Swoją edukację kontynuował w zakonie świętego Augustyna, którego był przełożonym generalnym przez dwie kolejne kadencje. Prevost to człowiek poważny, myślący i o silnej dyscyplinie intelektualnej. Wyróżnia się stylem, który unika publicznego wystawiania się na widok publiczny, preferując cichą i instytucjonalną pracę. To właśnie ta postawa z czasem doprowadziła go do pełnienia coraz ważniejszych funkcji. Misjonarza w Peru, następnie biskupa Chiclayo, ostatecznie mianowanego przez papieża Franciszka prefektem dykasterii biskupów, jednej z najdelikatniejszych funkcji w kurii rzymskiej, ponieważ wiąże się z wyborem i mianowaniem pasterzy diecezjalnych na całym świecie. Prevost buduje swoją karierę w cieniu władzy, a nie w blasku medialnego fleszy.
Wierny linii Franciszka został natychmiast uznany za jednego z architektów nowej geografii biskupiej, zorientowanej na pasterską roztropność, peryferyjną obecność i mniej tożsamościowy profil biskupów. Jednak styl ten, tak ceniony w pałacach watykańskich, zaczął budzić wątpliwości w innych kręgach. Czy jest to styl rządzenia, czy zarządzania, rozeznania, czy równowagi wewnętrznej? Jego kariera, dziś ukoronowana niewidzialną tiarą pontyfikatu, świadczy o nieustannej wierności rzymskiemu modelowi, lecz pozostaje kwestią otwartą, czy ta wierność była wiernością wiecznemu Kościołowi, czy też strukturze władzy, która go reprezentuje. W swoim pierwszym przemówieniu jako papież Leon XIV od razu wyjaśnił kierunek, jaki zamierza nadać pontyfikatowi. Chce kościoła synodalnego, który słucha, który podąża ze wszystkimi. Oświadczenie to potwierdza ciągłość duszpasterskiego podejścia Franciszka i rodzi pytania o przyszłą równowagę między kolegialnością a autorytetem. Jego pracę duszpasterską charakteryzował zawsze umiarkowany, niemal neutralny ton, unikanie przeciwstawień ideologicznych i utrzymanie linii zgodnej z wizją duszpasterstwa przed doktryną, zapoczątkowaną przez papieża Franciszka. Pełniąc funkcję prefekta dykasterii biskupów, promował osoby kościelne, które wyróżniały się raczej zrównoważeniem administracyjnym niż stanowczością teologiczną. Biskupi, którzy prowadzą dialog, słuchają, są bliscy ludziom, ale rzadko są prorokami. I to właśnie wydaje się być kluczem do jego wizji. Kościół, który potrafi nie obrażać, nie narażać się, nie podejmować ryzyka. Ostrzeżenie, które uspokaja wielu i niepokoi innych. W debacie na temat rodziny, bioetyki, tożsamości katolickiej i liturgii Prevost pozostawił niewiele publicznych śladów. Świadomy wybór, strategiczna ostrożność, a może wyraz Kościoła, który woli milczenie od głoszenia. Dla jego zwolenników jest to dowód na to, że jest człowiekiem, który unika rozgłosu, by służyć jedności. Dla jego krytyków jest to oznaka przywódcy, który nie zajmuje stanowiska, pozostawiając trzodę na łasce doktrynalnego chaosu. Do najbardziej delikatnych punktów towarzyszących wstąpieniu Roberta Francisa Prevosta na tron papieski należą pewne decyzje podjęte w przeszłości, które teraz wypłynęły na powierzchnię ze zdwojoną siłą.
Będąc prowincjałem Augustianów w Chicago, Prevost zezwolił na zamieszkanie księdza zamieszanego w oskarżenia o molestowanie w klasztorze w pobliżu szkoły. Zarząd utrzymywał swoją decyzję w tajemnicy, a wielu dziś uważa ją za nierozsądną i niejasną. Później, pełniąc funkcję prefekta Watykanu, nie wyróżnił się zbytnią wnikliwością w tej kwestii. Krytyczni obserwatorzy twierdzą, że jest to podejście nadmiernie biurokratyczne, które stawia milczenie ponad jasność. W czasach, gdy Kościół pilnie potrzebuje prawdy i przejrzystości, cienie te ciążą na osobach, które są obecnie powołane do przewodzenia Kościołowi. Robert Francis Prevost nie jest papieżem medialnym. Nie lubi być w centrum uwagi, nie szuka poklasku. Jego styl jest stylem kurialnej trzeźwości. Spokojny ton, wyważone słowa, stonowane gesty. Sposób komunikacji odzwierciedlający jego ścieżkę instytucjonalną i powściągliwy charakter, który towarzyszył mu przez całą karierę. Nie ma tu śladu teatralności, ani okazywanych emocji. Jego siła, jeśli w ogóle istnieje, leży w jego dyskrecji. Pontyfikat Roberta Franciszka Prevosta rozpoczyna się pod znakiem bezpośredniości. Terminy są już wyznaczone i nowy papież będzie musiał się z nimi zmierzyć bezzwłocznie. Pierwszym zadaniem będzie mianowanie szefów dykasterii, kluczowych stanowisk, które utraciły ważność wraz z końcem poprzedniego pontyfikatu. Wybór osoby, którą zatwierdzić lub zastąpić, powie wiele o jego linii. Cicha ciągłość czy brak ciągłości, ukryty pod maską ostrożności? Następnie planowana jest podróż do Turcji w związku z obchodami rocznicy Soboru Nicejskiego. To delikatny krok, zwłaszcza z perspektywy ekumenicznej i geopolitycznej, wymagający wizji i stanowczości. Oczekuje się również kanonizacja Carla Acutisa, zawieszona w ostatnich miesiącach, postaci popularnej, lubianej przez młodych ludzi, która może stać się symbolem nowego pokolenia świętych. Decyzja, która będzie miała również znaczenie symboliczne i komunikacyjne. Wreszcie zarządzanie trwającym jubileuszem, który rozpoczął się pod znakiem niepewności. Nowy papież będzie powołany, aby nadać mu ton, znaczenie i duchowy kierunek. Napięty harmonogram, mnóstwo nierozwiązanych problemów. I na każdym z nich teraz spoczną uważne oczy. Cisza i ostrożność już nie wystarczą. Co o tym myślisz? Jeśli spodobał Ci się film, napisz komentarz Amen. Niech Bóg Cię błogosławi.